Dobra, przemyślałem to podczas lunchu. Może jednak nie jest to niemożliwe. Muszę tylko mieć wymiaromat, który Kajden mi pożyczył, yy, rok i trzy tygodnie, które już dostałem i w ogóle nie spać. Jutro biorę się do pracy.
Więc jak zostałaś uczennicą Gary'ego?
To długa historia. Miałam szczęście, że Gary mnie zauważył.
Nie przypominasz innych tutejszych mnichów.
Wiem. Jestem mniejsza.
Ej, i co z tego? Sam zwykle jestem najniższy w towarzystwie, nie licząc kla... mojego kumpla.
O, widzę starszego archiwistę.
Rety, czy to możliwe? To brat Lombax?
Wiesz, że nic nas nie łączy, prawda?
No jak nie? A co z naszym głodem wiedzy? Popatrz na to!
Tę kapliczkę wieki temu zbudowały lombaksy. Kryje lulę naładowaną pradawną wiedzą, ale tylko prawdziwy lombaks może się do niej dostać. Jeśli przyniesiesz mi trzy lule, dam ci odjechany element pancerza, który wykopałem.
Świątynia Lombaksów. Chętnie pomogę.
No cudnie! Jedna sprawa. Kapliczki nie otworzą się w pobliżu złych wibracji, więc jakby tam były, to się ich pozbądź. Czekaj chwilę. Chyba już masz wystarczająco dużo.
Dziś sporządziłem mapę pierwszego wymiaru. Wydawał się całkiem normalny, tylko że kolory były tam strasznie jaskrawe. I były w nim takie stworzenia. Jedno nawet przypominało Lombaksa. Tylko miało mniejsze uszy, maskę i laskę i chyba organizowało jakiś napad? To było naprawdę coś.
Stary! Hej! Jeśli przyniesiesz mi jeszcze cztery lule, dam ci pancerz na tułów pasujący do tego na nogi. Zaznaczyłem resztę kapliczek na twojej mapie. Powodzenia, bracie!
Kim jest Kla?
Clank to ktoś, na kogo zawsze mogę liczyć.
A gdzie jest teraz?
Pomaga powstrzymać Nefariusa. Niestety rozdzieliliśmy się.
A, przykro mi.
Drugi wymiar zrobiony. Nie jest tak kolorowy jak ten pierwszy, ale stworzenia były w nim znacznie dziwniejsze. Ich ciała składały się z różnych starych szczątków, ale mogły się rozpadać i nadal żyć. Niesamowite. Teraz żałuję, że nie poprosiłem Kaidena o więcej czasu. Chciałbym poznać historię tych wszystkich wymiarów.
Znalazłeś lulę? Nieźle. Teraz pewnie możesz odsłuchać to, co jest na niej nagrane.
Jak się tu dostałeś? Lombaksy.
No więc doktor Nefarius ukradł...
Doktor? Nefarius z alternatywnego wymiaru.
Tak, no i on e, tak jakby przyjął tu rolę imperatora.
Jest gorzej niż myślałam. O.
Trzeci wymiar to były sześciany. Bardzo inteligentne sześciany. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Może to, że chyba muszę przestać nagrywać te opisy, bo wymiarów jest bez liku, a ja mogłem sporządzić trzydzieści dwie mapy, odkąd zacząłem gadać. Na razie.
O. Zawsze chciałam wiedzieć, jakie tajemnice skrywają lule.
Ja... Rekiny!
Co? Wszystko gra?
Tak, wybacz. Dawno nie brałam udziału w żadnej walce. Przepraszam.
Nie ruszaj się! Ta planeta należy do Imperatora Nefariusa!
Dobre wieści, nieźle mi idzie z mapami. Złe wieści, chyba nie dość dobrze, bo Kaidan właśnie kazał mi się pośpieszyć. Nie powiedział dlaczego, ale wydawał się zestresowany. <laughs> Pośpieszyć się, jakby to było takie proste. Dobrze, że skończyłem z tymi nagraniami. Zaraz, przecież teraz nagrywam!
I po zabawie!
Ratchet, musimy ocalić pozostałych.
Zrobimy to.
Może znajdziemy najlepsze miejsce do ataku, zanim cię wykryją.
Więcej sił Imperatora.
Przynajmniej mnisi są bezpieczni za tą osłoną. Na razie.
Snajpoboty! Oddziały Nefariusa wyeliminowane. Dzięki, Ratchet.
Polecam się! Uwielbiam kopać im tyłki!
Ratchet, ten terminal. Muszę go użyć.
Ocaliliście nas, siostro i Ratchetie. Dzięki.
Została jedna świątynia. Jedna świątynia. Tylko jedna.
Znajdziemy ich. Obiecuję. Ja.
Jak mówiłam, nie powinieneś nadawać mi ksywek, ani się ze mną przyjaźnić.
Chyba jesteś dla siebie zbyt surowa.
Nie rozumiesz. Nie znasz mnie.
Wiem, że Gary ci ufa. Mnisi cię lubią. Może jednak spróbuj się z kimś zaprzyjaźnić.
Muszę to przemyśleć.
Wiem, że miałem dać sobie spokój z tymi nagraniami, ale niekiedy udaje mi się znaleźć trochę czasu, bo jestem genialny. Wymiar trzydzieści jeden iks siedem. Niezbyt różni się od naszego, ale były tam takie stworzenia. Jedno strzelało z broni palnej, obracając się co parę sekund, a drugie wisiało mu na ramieniu i komentowało wszystko na żywo. Miałem straszną ochotę im potowarzyszyć.
O, całkiem nieźle, bracie Lombaksie. Przygotuję ten pancerz na tułów. Przynieś mi tę lulę, a będzie twój.
To gniazdo piaskorekinów!
O, chyba nie wezmę tej luli, póki nie pozbędę się wrogów.
W końcu wymyśliłem, jak przyspieszyć sporządzanie map. Może Kejden mnie zabije, ale słuchajcie, przerobiłem wymiaromat na hełm, który reaguje na komendy głosowe. Nie trzeba już niczego nakręcać ani ciągnąć za spust. Chyba nie będzie narzekał na efekty, a jeśli będzie, to się tu wyżalę.
Skąd to się wzięło?
A to co? Pięknie!
Pułapka! Piraci. Roi się tu od nich.
Dzięki za ostrzeżenie.
Nie ma za co.